Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan, w którym to może nie tyle podsumowujemy sobie, a co dopełniamy te informacje, które przekazałem Wam wczoraj rano po całej konferencji Apple, na której zostały zaprezentowane nowe iPhone 15 oraz 15 Pro oraz nowe Apple Watche. Moi drodzy, dwa tematy, które dzisiaj chciałbym poruszyć, które mam wrażenie, że nie do końca zostały wyjaśnione w ostatnim podsumowaniu, a uważam, że są to tematy dosyć ważne, o których uważam, że każdy z Was powinien wiedzieć, albo przynajmniej każdy z Was powinien być świadomy tych rzeczy, które aktualnie się stały na rynku smartfonów w 2023 roku. Pierwszy temat, który wzbudził moje już przed konferencją obawy, które w 100% się potwierdziły, to fakt tych portów USB-C. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, moi drodzy, to, że porty USB-C w iPhone'ach są pierwszy raz w historii, to bardzo dobrze. Ja to jak najbardziej doceniam, szanuję, fajnie, bo wreszcie ujednolicony standard. To, czy to zostało wymuszone przez Unię Europejską, czy nie, to na ten moment nie ma żadnego znaczenia. Liczy się bardziej to, w jakim standardzie te porty USB-C działają. Jak dobrze wiemy, w iPhone 15 Pro oraz 15 Pro Max mamy standard USB-C 3.0. Co ładnie Apple na swojej stronie jasno deklaruje, że nawet 20 razy szybszy sposób przesyłania danych względem USB 2.0. No właśnie, czyli maksymalnie 10 gigabitów na sekundę. Ale co w sytuacji, gdybyśmy mieli poruszyć temat iPhone'a 15 oraz 15 Plus, czyli urządzeń, które owszem w tym roku potaniały, do tego zaraz również przejdziemy, ale w dalszym ciągu są to telefony blisko za 5000 zł. Firma z Cupertino oficjalnie już potwierdziła i jasno poinformowała, że iPhony 15, ok, mają mieć ten port USB-C, ale to USB-C jest w standardzie 2.0, czyli de facto w standardzie, który z tego co pamiętam sięga chyba jeszcze roku 2000, no właśnie, 2000 roku, a USB 3.0 to standard, który został zaprezentowany, z tego co pamiętam, w 2013 roku. Zatem zauważmy proszę, że te standardy wcale jakoś nie są nowe. Czyli co odróżnia iPhone'a 15 oraz 15 Pro? Przede wszystkim to, że port USB-C jest, to jednak ta przepustowość i szybkość przesyłania danych. W iPhone 15 mamy maksymalnie 480 megabitów na sekundę, co jest dokładnie takim samym standardem, jaki mamy w przypadku portu Lightning. I tutaj nawet dokupienie droższego kabla nic nie zmieni, bo to USB-C maksymalnie przesyła taką, a nie inną prędkość. Zatem nawet jeżeli dokupimy kabel Thunderbolt 4, którego cena u Apple'a kosztuje jakieś tam niecałe 700 zł, to w dalszym ciągu przesył danych będzie taki, a nie inny. I ja doskonale rozumiem osoby, które zaraz powiedzą, że i tak w głównej mierze w dzisiejszych czasach w roku 2023 przesyła się dane w chmurze, ale zaznaczam, że nie każdy, nie zawsze w każdym miejscu w Polsce czy na świecie ma dostęp do szybkiej transmisji danych, jeżeli chodzi o LTE czy jeżeli chodzi o 5G.
I wówczas fajnie jest, aby jednak ten przesył danych był lepszy niż ta technologia z 2000 roku. To, moi drodzy, jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że w przypadku iPhone'ów 15 Pro oraz 15 Pro Max, które ten standard USB-C w wersji 3.0 posiadają, czyli przypominam 10 gigabitów na sekundę, w opakowaniu nie będziemy mieli szybszego kabla. Jakkolwiek to dziwnie to nie zabrzmi, kabel będzie dokładnie taki sam, czyli ten 1,6 metra pleciony, jaki znajdziemy w iPhone 15 i 15 Plus. Krótko mówiąc, mając te flagowe modele, aby móc korzystać z szybkiego przesyłu danych przez kabel, potrzebne będzie niestety dokupienie osobnego kabla i tutaj również wszystko się to wiąże z dodatkowymi wydatkami, dokładnie takimi samymi wydatkami, jakie chociażby mogą część klientów obowiązywać, jeżeli chodzi o dokupienie ładowarek do tych kabli USB-C. I w tym momencie, pod koniec tego segmentu, dochodzimy do pewnego paradoksu, bo Apple prawie 1/3 konferencji skupiało się na recyklingu, opowiadało, jak to fantastycznie nie radzi sobie z recyklingiem, chroni planetę, a mimo wszystko, jeżeli chcesz mieć szybszy i mocniejszy kabel, który w pełni wykorzysta możliwości iPhone'a 15 Pro czy 15 Pro Max, trzeba dodatkowo dokupić kabel. Co się będzie wiązać z dodatkowym kablem, dodatkową przesyłką, dodatkowym transportem, dodatkowym opakowaniem i cóż, po ekologii. Drugi temat, który z jednej strony na początku cieszył i mnie osobiście również cieszy, ponieważ z racji kursu dolara, no nie oszukujmy się, kurs dolara jest jaki jest. Z tym kursem dolara też nie jest do końca tak, bo Apple nigdy nie przelicza kursu dolara wprost proporcjonalnie do złotówek i nie daje takich cen. Zresztą to, że ceny są inne, sprawdziłem dzisiaj na stronie i wcale przelicznik dolara do złotówki nie jest taki sam. W Stanach Zjednoczonych podstawowy MacBook Air nowy z procesorem M2 to wydatek 1299 dolarów, co daje w Polsce przelicznik 7299 zł. iPhone 15 Pro w wersji 512 GB również w Stanach kosztuje 1299 dolarów, a w Polsce daje to już przelicznik 7799 zł. W przypadku Apple Watch jest bardzo podobnie. Nowy Apple Watch Ultra 2 to 799 dolarów, co w Polsce daje 4499, a iPhone 15 128 GB to także 799 dolarów, które daje w Polsce 4699 zł. Zatem jak widzimy, moi drodzy, przelicznik dolara nie jest taki sam w Polsce. W sensie jedna rzecz, która kosztuje w Stanach Zjednoczonych kwotę X, w Polsce będzie kosztować kwotę XY i XZ. No dobrze, ale najważniejszy temat, czyli obniżki cen w związku z tym kursem dolara. iPhone podstawowy 15 zaczyna się od kwoty w Polsce od 15 września, kiedy jutro ruszy przedsprzedaż, 4699 zł. W zeszłym roku przypominam, że iPhone 14 startował od 5199 zł. Jeżeli chodzi o iPhone'a 15 Pro, to 5999, w zeszłym roku 6499, a iPhone 15 Pro Max od wersji 256 GB startuje od 7199 zł. I moi drodzy, tu się zaczyna największa ciekawostka. Pozwoliłem sobie sprawdzić niektóre ceny konkurencji, w sensie konkurencji na Androidzie, jak to wygląda i doszliśmy do takiego momentu, w którym to smartfony, flagowe smartfony od Xiaomi, chociażby Xiaomi 13 Pro na ten moment jest droższy niż flagowy iPhone 15 Pro. Mówicie, że pierdzielę głupoty? Oficjalnie na stronie Xiaomi Xiaomi 13 Pro został wyceniony na 6199 zł. iPhone 15 Pro, przypominam, 5999. Już odkładając na bok sam fakt, że w Xiaomi 13 Pro mamy ładowarkę w zestawie oraz mamy wersję 256 GB, to po prostu w głowie się nie mieści. Smartfony od Xiaomi na ten moment, jeżeli chodzi o te flagowe, są droższe niż nowe iPhony. A przypominam jeszcze, że w roku 2019 flagowa Mi 9 kosztowała 1999 zł w Polsce. iPhone 11 3599, a Xiaomi Mi 9 Pro 5G, który oficjalnie z tego co pamiętam w Polsce nie był, został wyceniony na około 2100-2200 zł, gdzie flagowy 11 Pro iPhone był wyceniony na 5199 zł. I w tym miejscu chciałem, żebyście zobaczyli te różnice cen, jak się zmieniły ceny iPhone'ów, a jak się zmieniły ceny Xiaomi. Ja absolutnie nie chcę tutaj chwalić Apple'a czy negować Xiaomi, po prostu mówimy o faktach i tym, jak w ciągu 4 lat zmieniły się ceny smartfonów. Tych, które zawsze były kojarzone z najdroższymi telefonami na rynku oraz tych, które zawsze były kojarzone, czy ja wiem, z mottem Xiaomi jest tanie i dobre. Podsumowując, moi drodzy, to jakie ceny są, każdy widzi. Natomiast mam wrażenie, że jeżeli chodzi o iPhone'a 15, który oczywiście w tym roku otrzymał sporo zmian, o którym mówiłem w podsumowaniu wczorajszym, natomiast mam wrażenie, że Apple jak żadna inna firma ogranicza możliwości tańszego iPhone'a. Zauważmy proszę, brak teleobiektywu, brak ekranu 120 Hz, brak Always On Display, czy brak tego nowego przycisku akcji, czy chociażby wcześniej wspomniane USB-C w standardzie 2.0. Ja jestem, moi drodzy, świadomy, że gdyby te wszystkie rzeczy pojawiły się w iPhone 15, mało osób by kupowało iPhone'a 15 Pro. Ale zauważmy proszę, że konkurencja, chociażby taki Samsung Galaxy S23 versus Samsung Galaxy S23 Ultra, w wielu aspektach są to bardzo, bardzo podobne urządzenia. W dalszym ciągu jest wyższa częstotliwość odświeżania. W dalszym ciągu są bardzo podobne aparaty. Mamy teleobiektyw. Mamy de facto niemalże wszystkie funkcje, które są dostępne w tym droższym modelu, ale są również dostępne w tym tańszym. I to też pokazuje, w jaką stronę podąża Apple. Mocno ograniczając możliwości i funkcje tych tańszych iPhone'ów, dzięki czemu mamy możliwość wyeksponowania plusów modelu Pro. Poza tym wiecie, że ta nazwa Pro to raczej już jest tylko z nazwy. I tak by mniej więcej, moi drodzy, wyglądało moje takie przemyślenie na temat tych zmian, tych bardzo szybkich, elastycznych zmian cenowych, czy samego tego portu USB-C, który został wprowadzony w nowych iPhone'ach. Jak dobrze widzicie, moi drodzy, tutaj po case'ach już kupiłem, zresztą może pokażę.
Kupiłem już 3 case'y do iPhone'a 15 Pro, ten clear case, silikonowy oraz ten nowy, ekologiczny wine, który jest bardzo specyficzny pod względem wyglądu. Myślę, że więcej w pierwszych wrażeniach powiem oraz w recenzji. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia z korzystania z iPhone'a 15 Pro, no to myślę, że 22 września takie na kanale się pojawią. No i chyba byłoby to wszystko, moi drodzy. Przypominam o trwającym konkursie do końca września 2023 roku, w ramach którego macie możliwość dofinansowania swojego wybranego sprzętu w sklepie Komputronik o kwotę 1000 zł plus, którą to ja ze swojego prywatnego portfela pokrywam. Wszystkie szczegóły pozostawiam na końcu tego materiału, gdzie w podsumowaniu całej tej konferencji jest ten konkurs, więc gorąco zachęcam o wpadnięcie w link na końcu filmu. A ja dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli film się podobał, gorąco zachęcam o strzelanie tej motywującej łapy pod filmem. Jeżeli się nie podobało, to w dół, nie zgadzacie się, szanuję, rozumiem. No i gorąco zachęcam o pozostawienie subskrypcji na kanale. My widzimy się w przyszłym tygodniu, myślę, że spokojnie 3, a być może nawet 4 razy, bo jeszcze pierwsze wrażenie z Apple Watcha Series 9 będą, ponieważ Series 7 dwuletni mojej żony, cóż, kondycja baterii zjechała już poniżej 80% i zegarek rozładowuje się blisko po 12 godzinach. Dobra, nie przeciągam. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. See ya!